Zanim pojawiły się moje dzieci, byłam już czynna zawodowo. Jestem aktorką od piętnastu lat. Mój najstarszy syn ma dwanaście lat, więc mój syn pojawił się w moim życiu, kiedy zaczynałam karierę i ona była też dosyć istotna. Nie, nie ze względu nawet na to, na moje pragnienia czy, czy cele, ale też z uwagi na mój status quo materialny. Więc łączenie kariery zawodowej z macierzyństwem jest czymś obligatoryjnym dla mnie. I ja nie miałam takiego wyboru, że mogę nie chodzić do pracy, dlatego że aktor jest raczej takim, jest przede wszystkim wolnym zawodem, więc od razu było dla mnie jasne, że będę łączyła życie zawodowe z byciem mamą. Jak sobie radzę z łączeniem życia zawodowego z byciem mamą na bieżąco? Nie planuję zbytnio w przód. Wiem mniej więcej, kiedy są przerwy, gdzie muszę rozplanować wolny czas dla siebie z moim synkiem czy z moją córką, dla naszej rodziny. Natomiast tego nie da się zaplanować. Życie pisze swoje scenariusze, są choroby, są zdarzenia losowe, więc trzeba też mieć w sobie dużo elastyczności. Ja też za bardzo nie planuję, jestem spontaniczna, więc reaguję na bieżąco. Najbardziej dumna jestem z relacji, jaką mam z moimi dziećmi. Moje dzieci, moja córeczka jest bardzo mała, więc <laughs> ona idzie za mną instynktownie, natomiast mój syn rozmawia ze mną i to jest coś, z czego bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że to się nigdy nie skończy, że będzie chciał ze mną pogadać i że mówi mi o rzeczach łatwych, ale mówi też o rzeczach trudnych. I ja jestem z tego najbardziej dumna jako mama. Pracującym mamom z okazji Dnia Matki chciałabym życzyć przede wszystkim wewnętrznej radości i spokoju ze swoich wyborów. I to jest fantastyczne, że możemy zaufać swojej intuicji i fajnie, gdybyśmy w nią nie wątpiły i szły za swoim sercem, ale też rozumem, żebyśmy były dla siebie wyrozumiałe, żeby, żebyśmy patrzyły, że świat nam pomaga, a nie utrudnia. I żeby ten, żebyśmy kierowały ten świat tak, jak my chcemy, żeby to szło. Wiem, że to nie jest łatwe, ale nasze nastawienie też dużo zmienia i dużo rzeczy robimy dla naszych dzieci. I fajnie, jakbyśmy też zobaczyły, że możemy być z siebie dumne, bo to dzięki nam nasze dzieci są, jakie są.